Wyrzucając jedzenie, wyrzucasz swój hajs. Ale chcąc jeść zdrowo, ciągle szukasz fajnych, nowych przepisów, ale są tam często coraz to nowsze składniki do kupienia, a u ciebie w lodówce czy w szafkach kuchennych, no jakby jest już z czego korzystać. Dlatego dziś chcę ci pokazać różne sposoby, jak możesz zrobić obiad z tego, co już masz w lodówce i już masz w swojej spiżarni. Zabieram cię dziś na kilka dni wspólnego gotowania. Ja będę wykorzystywać to, co mam w lodówce i pokazywać ci przepisy i masę sposobów na ich modyfikację, tak żebyś ty mogła użyć do nich to, co już masz u siebie w kuchni i spiżarni i to, co lubisz. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Zapraszam na kilka dni gotowania. U mnie w lodówce jest jakimś dziwnym trafem sporo marchewek. Ktoś niepotrzebnie kupił, jak już były. It's me, hi. I'm the problem, it's me. Mam też kapustę, która już prosi o zużycie. I dzisiaj nauczysz się przepisu ideolo na zużywanie resztek warzyw. Jakich masz, zrobimy sobie fried rice. Zaczynamy od ugotowania ryżu, ale spokojnie, jeśli nie masz ryżu, możesz też użyć do tego kaszy. Policja fried rice'owa nie przyjedzie. Jeśli masz ryż, ja to danie polecam z ryżem. Gdy on się gotuje, rozgrzeję sobie oliwę na patelni. Nie za dużą ilość. Za duża ilość mi się nalała. Hmm. Odlejmy na potem. Przygotujemy sobie warzywa, kroimy je po prostu w miarę drobno. Im twardsze warzywo, tym drobniej go kroimy, żeby szybciej nam się przygotowało. Do tego dania świetnie nada się też papryka, pieczarki, groszek, też cukinia, bakłażan, ale też mrożonki, na przykład mrożone warzywa chińskie. Z warzyw, które tu się średnio nadadzą, będą to na pewno pomidory, surowe ziemniaki, takie warzywa, które też potrzebują dłużej z gotowaniem. Obiorę sobie marchewkę, możesz ją też umyć i ją zetrę. Marchewka jest z tych wyjątkowo twardych warzyw, więc żeby szybko nam się zrobiła, to albo warto ją pokroić drobno, albo po prostu zetrzeć. Możesz też i kapustę, i marchewkę poszatkować pulsacyjnie w blenderze. Resztę zostawię do pochrupania. Wrzucam warzywa na rozgrzaną oliwę. Do tego bierzemy tofu. Tu znów możesz zamienić też na inne źródła białka, na przykład na zielony groszek mrożony, na ciecierzycę, fasolkę. Ja szczególnie tu polecam albo zielony groszek, albo tofu, ewentualnie ugotowaną cieciorkę, ale no tofu i groszek moim zdaniem najlepsze. Dorzucam na patelnię i razem grzeję. Mam resztkę mrożonego groszku, to też go sobie wsypię. Grzejemy to wszystko około dziesięć minut, co jakiś czas mieszając. Ja robiąc fried rice Lubię mieć tam takie chrupiące tofu. Więc często przygotowując je albo tofu podpiekę sobie wcześniej w piekarniku, nawet takie samo bez niczego, albo można go też po prostu podsmażyć na innej patelni. Dzisiaj jest na tyle upał, że nawet po prostu nie chcę myśleć o odpalaniu piekarnika, także będzie tam takie też będzie smaczne. Ale jeśli masz więcej czasu i nie gotujesz się we własnym domu, to wcześniejsze podpieczenie takiego tofu pyszniutka sprawa. Gdy te warzywa zaczęły nam się delikatnie zazłacać, dorzucamy do nich ugotowany ryż. Do tego dodajemy przyprawy. Świeży albo suszony imbir, czosnek i trochę chili. Tutaj jakie masz. Do tego dolewamy jeszcze trochę oleju, jeszcze kapeńkę. Dolewamy sosu sojowego, mieszamy i razem grzejemy tak dwie do pięciu minut. Czy to jest jedna porcja? Otóż tak! Ona ma około pięćset pięćdziesiąt kilokalorii. No jest konkret. Pyszka, obiad z resztek ready. Mm. Mm. Zużywasz resztki i masz takie pyszności. <laughs> Dzień dobry. Chodźmy pogotować. Dziś pokażę Ci, jak zrobić bolognese z tego, co masz. Jesteście krzywo. Okej, okej. Zaczynam od rozgrzania patelni i na niej oliwy, nie za dużej ilości. Będzie. I od wrzucenia do gotowania makaronu. Może być spaghetti, może być penne, mogą być kokardki, co masz, co lubisz. Zrobię od razu na dwie porcje. A jeśli nie masz makaronu, to spokojnie też może nadać się tutaj kasza, jakakolwiek, nawet ryż przejdzie. Wykorzystaj po prostu to, co masz w swojej spiżarni. W ogóle spiżarnia to jest takie fancy słowo, bo tak, tak się mówi na takie rzeczy do przechowywania w szafkach. Moja spiżarnia to jest po prostu śmiech na sali, bo to jest jakby ta tu jedna szafka i ta szuflada tutaj. <laughs> Nie cała. Bo tu się jeszcze muszą zmieścić garnki. Ja mówiłam kiedyś, że mi się marzy piękna, duża kuchnia, najlepiej z wyspą. Takie mam marzenie. Zobaczymy, czy i kiedy się spełni. Kroimy cebulę. Jeśli nie masz cebula, może cebu, <laughs> cebuli, może być por. Taką no w miarę, w miarę kostkę. Nie, nie trzeba się jakoś super rozdrabniać, mamy zęby. Wrzucam ją na patelnię. O, jaka ostra! Do tego weź takie warzywa, jakie ci zostały w lodówce. Może to być marchewka, pietruszka, cukinia, bakłażan, kalafior, brokuł, mrożone warzywa, mrożony groszek, mrożona fasolka szparagowa, pieczarki. Co tam ci pozostawało z wyjątkiem, nie wiem, może Ziemniaka. <laughs> Nawet no kurde, dynia się tu świetnie nada. Mnie dalej wykorzystywanie, zużywanie marchew. Marchewkę sobie zetrę. Chcę Ci pokazać, że kurka naprawdę z tego, co już masz w swojej kuchni, bez chodzenia na dodatkowe zakupy, bez wydawania masy więcej kasy, możesz naprawdę wyczarować masę, masę pyszności. Korzystając z takich prostych schematów na zbilansowane posiłki, w których po prostu podmieniasz sobie rzeczy pod to, co masz, pod to, co lubisz. Z takim właśnie zamysłem powstał e-book Komponuj sama, gdzie masz czterdzieści gotowych, zbilansowanych schematów na konkretne posiłki, gdzie masz bazy, podkładasz tam te składniki, które masz, które lubisz i czarujesz sobie z tego zbilansowane dania. Masz tam oprócz tego urozmaicacze smakowe, przykładowe połączenia, przykładowe przepisy i poniżej możesz pobrać sobie darmowy schemat właśnie na to bolognese. Marchewę wrzucam na patelnię. Mam też cukinię. Cukinie są teraz w sezonie, warto korzystać, więc ją też sobie do tego skroję. Cukinia jest bardziej miękka, więc tutaj już jej nie będę tak drobno kroić. W tym schemacie był też czosnek, ale ja akurat czosnku nie mam, <laughs> więc spokojnie zamienię sobie na po prostu granulowany. Do tego będziemy potrzebować jakiegoś źródła białka. W schemacie mamy oczywiście kilka do wyboru. Ja dzisiaj użyję sobie po prostu granulatu sojowego. Są to takie jakby rozdrobnione kotlety sojowe. Zamiast tego możesz użyć po prostu pokruszonego tofu, możesz użyć ugotowanej albo słoiczkowanej soczewicy. Protip, jeśli u Ciebie w sklepie nie ma granulatu sojowego, możesz wziąć kotlety sojowe, wrzucić je do woreczka, owinąć ścierką i potłuc jakimś tłuczkiem do mięsa. Można tłuc tłuczkiem do mięsa kotlety sojowe albo jakimś ciężkim garnkiem czy ciężką patelnią. No i też się taki granulat właśnie zrobi. Wrzucam na patelnię granulat, dorzuć dowolne inne źródło białka, do tego passatę albo pomidory z puszki. Dodając granulat sojowy dodajemy też odrobinę wody, żeby on miał w czym się ugotować, bo on będzie się gotował w tym sosie. W opcjonalnych dodatkach w tym schemacie też jest mleko. I brzmi to dziwnie, ale dodatek mleka roślinnego, najlepiej niesłodzonego, jeśli takie masz, do takiego sosu pomidorowego sprawi, że będzie on bardziej kremowy, więc polecam spróbować. Dorzucam do tego zioła, u mnie sporo oregano, sporo czosnku granulowanego, bo zwykłego nie miałam, sól, pieprz. Mieszam i zostawiam do gotowania. To wszystko zostawiam do gotowania na około jakieś dziesięć piętnaście minut. W tym czasie można zająć się swoimi rzeczami, tylko za jakiś czas przyjść i przemieszać. A no i w tym czasie też odcedzę sobie makaron. Zobacz, czy nie trzeba doprawić. Ja dorzuciłam jeszcze trochę czosnku, bo go no nigdy za wiele. Na talerzu robimy sobie dywan z zieleniny. Tu szczególnie polecam rukolę. Na to leci makaron. No i nasz sosik.
<laughs> Bardzo polecam takie bolognese, szczególnie, że naprawdę można je zrobić z tak wieloma składnikami. Powykorzystywać to, co zalega w lodówce i mieć tak dobre danie. O, co tu się święci! <laughs> Po obiedzie zabrałam się za robienie zdjęcia okładkowego do e-booka i ogólnie jest tu rozpierdziel konkretny, ale chyba mamy to. Chyba. Przy okazji szybka lekcja dietetyki, co to obrazuje? Obrazuje to takie subcio proporcje na talerzu. Warto by objętościowo była połowa warzyw lub owoców, bo tak dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent źródeł białka, źródeł węglowodanów i dziesięć procent źródeł tłuszczy. Ja ogólnie nie mam pojęcia, czy wyjdzie z tego okładka, czy nie wyjdzie. Wy już wiecie, więc jeśli tak, to tutaj finalna wersja, w końcu co, co wyszło. I dajcie znać, co myślicie. Ja się upociłam, robiąc to zdjęcie, układając te wszystkie warzywa, robiąc z nich kolaż, ale upociłam się głównie, bo jest po prostu upał okrutny. Mam nadzieję, oby wyszło, proszę, żeby wyszło. Od dawna w mojej lodówce siedzą i proszą o zużycie takie już ugotowane buraczki. Do tego o zużycie woła brokuł, jeszcze jakaś cebula i zrobimy sobie dziś z tego pieczone warzywka. Tutaj znów weź warzywa, które masz i które tobie proszą się o zużycie. Świetnie nada się tutaj, <laughs> świetnie nada się tutaj też kalafior, kapusta, papryka, cukinia, groszek, marchewka, pietruszka. Użyj co masz. Ja kroję brokuł na mniejsze kawałki. Jakbyś nie wiedziała, to dół brokuła, w sensie łodygę, można również jeść. Ona jest super na surowo. Smakuje trochę jak kalarepka, ale można ją też spokojnie wykorzystywać do zup, do pieczonych warzyw. Ja sobie go trochę obieram z tej grubej łodygi, bo tutaj u mnie jest ona mocno twarda. I ją też skrawam w kosteczkę do naszego dania. Surowa też pyszniutka. A przy dzisiejszych cenach warzyw nie ma co marnować prawie połowy brokuła. Biorę ugotowane buraczki. Tyle gdzieś zużyję, resztę odcedzam z wody, można oczywiście ją wypić też. I resztę takich ugotowanych buraków, czy to ugotowanych przez Ciebie, czy takich sklepowych, jeśli Ci zostanie, możesz zamrozić. Ja zawijam ten woreczek, zamykam recepturką jedną, recepturką drugą, tak żeby były jak najbardziej szczelnie złożone, gdzie mi brakuje słów. I wrzucam do zamrażarki na kiedy indziej. Resztę buraków chciałam pokroić w kostkę, ale te były w plasterkach, więc po prostu Takie sobie pociaptam, żeby były mniejsze. Profesjonalnie. Przerzucam na blaszkę. Do tego pokroję sobie cebulę. Nie powinnam pewnie mówić z pełną buzią, przepraszam. Ale podjadanie warzyw podczas gotowania to jest jeden z lepszych sposobów na zwiększenie ilości warzyw w diecie. No jakby rekomendowane przez dietetyczkę. Wrzucam cebulę. Do naszych warzyw dodaję mleczko kokosowe. Jeśli nie masz mleczka kokosowego, zamień na łyżkę oliwy czy oleju. Do tego miałeś przyprawa curry, ale... A, się skończyła. Serio nie mam. Serio. Hmm. To co za kuchnia, w której nie ma curry. Więc jeśli masz, polecam dodać przyprawę curry. <laughs> Ja zamiast tego dorzucę przyprawę garam masala, do tego kurkumy, czosnek granulowany i trochę przyprawy do gyrosa. Nie, ona też się kończy. Mm. Ale serio, dodaj, dodaj po prostu curry. <laughs> To wszystko mieszamy i wrzucamy do piekarnika. Jeśli zostało Ci mleczko kokosowe i wiesz, że nie zużyjesz go w przeciągu jakichś trzech dni, bo mniej więcej tyle może siedzieć w lodówce, weź zwykły słoik, przelej do niego mleczko lub przelej go do pojemników na lód, wtedy będzie od razu poporcjowane i wrzuć do zamrażarki. Może tam siedzieć kilka tygodni, gdy następnym razem będziesz potrzebować mleczka kokosowego, wyciągnij taki słoiczek, poczekaj, aż trochę się rozmrozi i dodaj mleczko do zupy, curry czy czego potrzebujesz. Gdy warzywa nam się pieką, ugotujemy do nich kaszę. U mnie będzie to kasza jaglana, możesz wybrać dowolną, może być to ryż, makaron. Przygotuj sobie w tym czasie też źródło białka. U mnie będzie to ciecierzyca, taka już ugotowana, ale spokojnie możesz zamienić ją na na przykład fasolkę, soczewicę, groszek, bób, tofu, co masz i co lubisz. Chcę Ci tym pokazać, że naprawdę nie potrzebujesz super sztywnych ram i super restrykcyjnych kropka w kropkę przepisów, żeby jeść odżywczo, tak byś realnie czuła się lepiej, inwestowała w swoje zdrowie na długie, długie lata, ale bez kurka wydawania masy hajsu, kupowania ciągle czegoś innego, ciągle jakiś resztek w twojej kuchni, jedząc te produkty, które lubisz i na które masz ochotę. Bo kurka, nie musisz lubić ciecierzycy, chociaż nie wiem, jak można nie lubić ciecierzycy, ale nie musisz. Żeby jeść odżywczo, nie musisz lubić brokuła, buraków. Może ty na przykład lubisz marchewkę, kapustę, sałaty. I to jest zupełnie, zupełnie okej. Nie musisz wrzucać się w jakieś sztywne ramy diet, by serio realnie dbać o siebie. Znowu mówię z pełną buzią, sorry. <laughs> Jak tu pięknie pachnie. Do ugotowanych warzyw dorzucam źródło białka, mieszam. <laughs> Nakładam kaszę. To w ogóle też obiad na bazie schematu napieczony z nowego e-booka. Do tego dorzucam warzywka. I mamy to.
Ho, ho, pycha. Jeśli chcesz pomocy w bardziej odżywczym, zbilansowanym jedzeniu z tego, co lubisz, co masz, to zobacz e-booka ze schematami posiłków i możesz pobrać sobie też darmowy na bolognese. Dziękuję za wspólne kilka dni gotowania. Bardzo doceniam, że jesteś.